Dzień dobry, witam, witam serdecznie. Mamy w studio Fundacji Chorób Mózgu niespodziewanego, ale jak bardzo miłego gościa, pana profesora Zbigniewa Wszołka, który uczestniczy w zjeździe Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Jest wielkim przyjacielem Polski, wielkim przyjacielem neurologów i wielkim przyjacielem chorych i opiekunów, którzy w Polsce borykają się z chorobami neurologicznymi, chorobami mózgu, a szczególnie z chorobą Parkinsona. Pan profesor na co dzień pracuje w klinice i tu poproszę, żeby pan profesor powiedział, gdzie i co robi. Serdecznie proszę.
Jest mi, proszę Państwa, bardzo miło a, być właśnie tutaj w Warszawie, mieć możliwość a, rozmowy z Panem, a, jak i a, ponownie a, zobaczenia osobiście moich kolegów neurologów z Polski, a, no i jak również a, móc a, Państwu przekazać parę, parę słów z dalekiej Ameryki. Ja pracuję w Mayo, w klinice Mayo w Jacksonville na Florydzie i tam jestem profesorem neurologii od, od, od wielu lat. Także jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i bardzo mi jest miło być ponownie po dwóch latach nieobecności po raz ponownie w Polsce.
Ale panie profesorze, proszę mi powiedzieć, jaka jest pana specjalność, specjalizacja neurologii?
Ja jestem neurologiem i zajmuję się głównie chorobami e, zaburzeń ruchu, a, a w szczególności chorobą Parkinsona, zespołami parkinsonowskimi, ale także niezbornością rdzeniowo-móżdżkową, dystoniami, zaburzeniami chodu i podobnymi chorobami.
Panie profesorze, czy... Bo my to, czym chorych w Polsce można leczyć na chorobę Parkinsona, to wiemy. Natomiast patrzymy ciągle na kraje Europy, czy to Europy Zachodniej, czy Ameryki, w oczekiwaniu na jakieś przełomowe leki, które by chorym na chorobę Parkinsona i chorych na choroby neurodegeneracyjne wyleczyły, zatrzymały chorobę albo tak wspomogły, żeby ta choroba tak bardzo im nie doskwierała. Czy mamy jakieś, jakąś nadzieję na najbliższe pięć lat?
Absolutnie tak. Bardzo ważne pytanie. Dziękuję za, za panu za, za to e, pytanie. Nadzieja jest i e, z całą pewnością Będzie wiele nowych leków, które obecnie są testowane na różnych, w różnych fazach tego testowania. Niedawno na przykład testowaliśmy lek bardzo zbliżony do leku, który właśnie niedawno został zaakceptowany do użycia w Stanach Zjednoczonych w chorobie Alzheimera. Ten lek po trudnościach został zaakceptowany. Taki podobny lek również testowaliśmy w chorobie Parkinsona. To był lek firmy Biogen i były to przeciwciała przeciw alfa-synukleinie. Jak Państwo wiecie, alfa-synukleina w, w postaci nierozpuszczalnej a, gromadzi się w komórkach nerwowych, a, w szczególności w komórkach substancji czarnej i prawdopodobnie ta nierozpuszczalna alfa-synukleina jest odpowiedzialna za śmierć tych komórek. Podanie takich przeciwciał, mieliśmy nadzieję, usunie tą nierozpuszczalną alfa-synukleinę i być może nastąpi nawet wyleczenie choroby. Niestety ta choroba, ta próba nie osiągnęła swoich rezultatów i badanie zostało zawieszone. Ale w chorobie Alzheimera, a najczęstszej chorobie neurozwyrodnieniowej, podobna próba lekowa, z tym, że z przeciwciałami przeciwko amyloidowi, została, została zatwierdzona w Stanach Zjednoczonych. Prawdopodobnie będzie też zatwierdzona w Polsce w naj, najbliższym, czy w bliższym czy dalszym czasie. Natomiast jakie są inne próby leczenia? W tej chwili prowadzimy dwie inne próby leczenia na chorobę Parkinsona. Jest wiele, wiele innych prób lekowych. Są nawet, czy będą w najbliższym czasie otwarte, próby lekowe dla pacjentów z dziedziczną postacią choroby Parkinsona. To już jest wielkie osiągnięcie, które wpłynęło, wypłynęło z odkryć, które żeśmy dokonali w Mayo Clinic a prawie dwadzieścia lat temu. Teraz już będziemy testowali leki, które będą specyficznie działały tylko dla wybiórczej grupy chorób, ludzi z chorobą Parkinsona, którzy będą mieli mutacje. Oczywiście to jest mała proporcja tych wszystkich ludzi z chorobą Parkinsona, od jednego do pięciu procent tych pacjentów, ale być może, że oni będą bardzo mieli skuteczny lek, który będzie tylko i wyłącznie działał dla tej postaci choroby Parkinsona, która jest dziedziczona.
Ale i inne postacie choroby Parkinsona prawdopodobnie będą wyleczalne, a z całą pewnością lepiej leczone w ciągu najbliższych pięciu lat. Także mam tutaj dla Państwa dobre słowo otuchy, słowo nadziei, że to leczenie choroby Parkinsona w najbliższym czasie będzie inne, lepsze, skuteczniejsze, a może nawet będziemy mieli leki, które w początkowej fazie choroby być może nie tylko zatrzymają postęp choroby, ale również spowodują wyleczenie. Także nadzieja jest, jest wiele badań naukowych, które my i inni robimy, również koledzy w Polsce robią wiele badań różnego, różnego stopnia, także nadzieja jest i z pewnością ta choroba będzie w przyszłości zupełnie inaczej leczona.
Dziękuję serdecznie, panie profesorze, za tą krótką rozmowę. Dziękuję bardzo za, na, za wizytę tak niespodziewaną w studio, ale serdecznie panu za to dziękuję i za tą nadzieję, którą pan profesor wlewa w nasze serca. Dziękuję serdecznie i zdrowia życzę.